Po swoim najsłabszym sezonie w historii Pep Guardiola przebudowuje Manchester City na całego. Odchodzą piłkarze, przychodzą nowi zawodnicy, natomiast pytanie, czy przypadkiem najbardziej istotny element przebudowy Manchesteru City nie jest postacią pozaboiskową oraz dlaczego może nazywać się Pep Lijnders. O tym właśnie dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim zaznaczę dwie rzeczy. Po pierwsze, Pep Lijnders to jest były asystent Jurgena Kloppa, który zdaniem wielu mediów angielskich, a także Fabrizio Romano, który podał tę informację w zeszłym tygodniu, ma dołączyć do Manchesteru City. Gdy mówimy o tym, co się dzieje już na samym boisku, tam oczywiście też dzieje się całkiem sporo, albowiem odchodzi Kevin De Bruyne, a przychodzi choćby Reijnders, czy także Ait Nouri, czy potencjalnie Cherki. O każdym z tych zawodników będzie film, natomiast teraz, jako że sam mam zawodowo dużo pracy w związku z okienkiem transferowym, plus jeszcze mam zaliczenie na studiach, nie obiecuję, kiedy te filmy konkretnie wylądują na kanale, natomiast postaram się, żeby były jak najszybciej i jak najbardziej jakościowe. A przechodząc już do samego materiału właśnie odnośnie Pepa Lijndersa, kim tak naprawdę jest ten człowiek i dlaczego warto zwracać na niego uwagę. Zanim pogadamy o tym, warto zwrócić uwagę na to, jak Pep Guardiola podchodzi do swoich asystentów, bo tak naprawdę cały czas, o ile choćby Xavi miał w swoim sztabie swojego brata, choćby Carlo Ancelotti ma tam swojego syna, no to mimo wszystko zawsze Guardiola zauważał, że asystenci są od tego, żeby zwyczajnie go stymulować, żeby poniekąd wystawiać go na pojedynki intelektualne. I ostrzegam, że dziś nie będzie aż tak dużo obrazków z meczów, dzisiaj będziemy sobie gadać w oparciu o książki i tutaj mam pierwszą książkę do polecenia, zresztą wielokrotnie już to mówiłem, to znaczy Pep Guardiola The Revolution i tutaj zwróćcie uwagę na cytat z tej książki, gdzie właśnie Guardiola opowiadał o tym, jak on postrzega swoich asystentów. Nie chcę osób, które się ze mną zgadzają cały czas. Chcę ludzi wokół, którzy mówią mi, że powinienem robić coś inaczej. Później z kolei dodawał, potrzebuję wyzwania intelektualnego i Juanma, Lio, były asystent Guardioli, to zapewni. Bardziej konwencjonalny asystent byłby łatwiejszy, ale myślę, że potrzebuję kogoś, kto będzie stawiać mi więcej wyzwań. Później jeszcze dodawał, sądzę, że mogę być lepszy, że mogę robić więcej jako trener, ale aby to robić, muszę mieć kogoś, kto będzie na mnie naciskać, kto wie więcej niż ja i kto będzie w stanie rzucić mi wyzwanie. Zatem, tak jak widzicie, Pep Guardiola bardzo ciekawie podchodzi właśnie do roli asystenta, ale wydaje się, że tak ogólnie powinno podchodzić się do ludzi, którzy otaczają Cię w życiu, żeby oni Cię inspirowali, a nie zagłaskiwali. No i tak się składa, że patrząc na ostatni rok, gdy mówimy o Pepie Guardioli, on sam przyznawał, że on zwyczajnie był słaby i to nawet nie mówię o samym roku, tylko o Pepie Guardioli. To jest coś, co pewnie mało osób powiedziałoby aż tak otwarcie, natomiast sam Guardiola w pewnym momencie przyznał, że to on nie dawał rady.
I'm the boss, I'm the manager.
And I'm not good enough. It's as simple as that.
I ciężko się z tym nie zgodzić, albowiem posłuchajcie wypowiedzi Guardioli tuż po tym, gdy doszło do zerwania więzadeł krzyżowych Rodriego pod koniec września w meczu z Arsenalem, kiedy zauważał, że to jest jego obowiązek, żeby wymyślić jakiś nowy system.
I trust a lot with my players. I have the duty to find a solution. Rodri is irreplaceable. When a team don't play with the best midfielder of the world for a long, long time, of course it was a big, big, a big blow for us. But it's football, it's happened. But my duty is find a solution to be competitive like we have been for many years.
No ale właśnie, patrząc na to, co później działo się z Manchesterem City, że od listopada do de facto marca przegrali w 15 z 30 spotkań, że patrząc na cały sezon, tak jak widzicie, w tym sezonie dostali oni 66 strzałów z szybkich ataków, co było wynikiem nieporównywalnie większym niż w jakimkolwiek z poprzednich sezonów. To wszystko świadczyło o tym, że nie tylko Guardiola nie do końca jest w stanie sobie poradzić właśnie z tymi wyzwaniami, z którymi przyszło mu się mierzyć, natomiast też nie są w stanie mu pomóc jego asystenci. I nawet jeśli choćby Carlos Vicens odchodzi ze względu na to, że będzie teraz samodzielnie prowadził zespół, o tyle Juanma Lillo zwyczajnie z klubu odchodzi, bo wydaje się, że właśnie on przestał Guardiolę inspirować, nawet jeśli do Juanmy Lillo warto mieć bardzo duży szacunek, bo to jest naprawdę osoba, która o futbolu umie się wypowiadać nie tylko mądrze, ale też bardzo ciekawie. Tak czy siak do Manchesteru City przychodzi Pep Lijnders i to przynosi ze sobą także zmianę. Kim jest wspomniany Lijnders? Ja już o nim także kilka razy tutaj mówiłem. Po pierwsze dlatego, bo godna polecenia jest także jego książka i tutaj niestety nie mam okładki, ona wygląda u mnie tak, natomiast ma tytuł Intensity i opisuje przygodę Liverpoolu w sezonie 21-22. Wydaje mi się, że nie ma jeszcze polskiej wersji, natomiast tak czy siak wszystkim kibicom Liverpoolu serdecznie polecam właśnie to dzieło asystenta Jurgena Kloppa, bo jest naprawdę bardzo ciekawe. No i patrząc właśnie na to, co potencjalnie może wnieść Pep Lijnders do Manchesteru City. Tutaj ogólnie za chwilkę puszczę Wam kilka jego wypowiedzi, natomiast warto zauważyć, w jakim kierunku ostatnio idzie Premier League, że po pierwsze patrząc na wszelkiego rodzaju statystyki odnoszące się do bezpośredniości meczów, do tego, jak choćby wyglądają liczby pod kątem strzałów oddanych po szybkich atakach, tak jak widzicie, to są historycznie wysokie wyniki. Nie inaczej jest, gdy mówimy o golach i pod tym kątem także rozwija się Manchester City, a przynajmniej powinien się rozwijać, bo Guardiola ściągnął 2 lata temu takich zawodników jak choćby Jeremy Doku, jak choćby Savinho, nawet choćby Erling Haaland też mógłby potencjalnie z takiej bardziej bezpośredniej gry skorzystać. Natomiast właśnie w ostatnich, mimo wszystko miesiącach widać ewidentnie, że City sobie zwyczajnie z tym nie radziło. Nawet Omar Marmoush to także jest zawodnik, który pasuje nieco bardziej do futbolu chaotycznego.
I w tym momencie moim zdaniem Guardiola będzie próbował poślubić swoje idee z tym, jak właśnie aktualnie wygląda futbol, gdzie nawet patrząc na słynną wypowiedź Guardioli ze stycznia, on zauważał, że w tym momencie i w tym sezonie City nie było w stanie podkręcić tego tempa tak jak robią to czołowe zespoły na świecie, ze względu na różne aspekty, ze względu na kontuzję, ale też wydaje się ze względu na niemoc swojego szkoleniowca.
Yeah, we didn't fight properly because we were not in the rhythm that we should play. So today the modern football is the way the Bournemouth play, the Newcastle play, like Brighton play, like Liverpool was something like that, like we were. It's the modern football. Today the modern football is not positional and being there. You have to rise the rhythm unbelievable.
I wydaje się, że nie ma lepszej osoby do inspiracji Guardioli pod tym kątem, aniżeli Pep Lijnders, to znaczy były asystent Kloppa, który mimo wszystko wychował się w Holandii, czyli w państwie, gdzie umówmy się, że ten futbol pozycyjny, z którego mimo wszystko wywodzi się Guardiola, też dominuje. Zresztą posłuchajcie samego Lijndersa, który opowiadał o tym, jak jego zespół właśnie by grał.
So I want to play in the opposition half. I want to have the ball. If we lose it, we have to get it back to attack again. So I always try to attack twice. And so with this in mind, that we want to play like this and want to stay as long as possible on the opposition half to don't let the opposition breathe, that then, okay, pressing and counter-pressing and defending, that becomes like the main thing. And I believe in 4-3-3. With three strikers, what already sounds different, of course, but with three strikers is that you can press in a really unpredictable way, especially when your midfielders join as well in this kind of pressing. So it's quite clear how I see the game.
Oczywiście można mówić o tym, że jego ekipy nie do końca potrafiły przełożyć założenia tego szkoleniowca na samo boisko, albowiem patrząc na jego przygody choćby w Holandii, czy także ostatnio w Salzburgu, nawet jeśli w Salzburgu wyglądało to obiecująco na początku pod kątem samych liczb, no to mimo wszystko koniec końców zakończyło się to zwolnieniem po 4 miesiącach tego sezonu, bodajże jeszcze w 2024 roku, natomiast bardzo szybko właśnie Lijnders wraca na ławkę trenerską, z tym, że znów jako asystent. I patrząc na wiele aspektów Manchesteru City, na wspomniane już kłopoty z fazami przejściowymi w tym sezonie, ale także z kłopotami w pressingu, bo to jest moim zdaniem coś, o czym naprawdę mówiło się przynajmniej w Polsce dość mało, to znaczy patrząc na ostatnie 2 lata, Manchester City zaliczył niebywały zjazd pod kątem jakości gry bez piłki. Z zespołu, który moim zdaniem był pod tym kątem najlepszy na świecie w sezonie 22-23 albo jednym z najlepszych na świecie, a już na pewno był najlepszy na świecie w 21-22. Tamten sezon był kapitalny. O tyle zwróćcie uwagę choćby na te statystyki od konta MarkStats na Twitterze. Gdy mówimy o jakości pressingu Manchesteru City od dołączenia Erlinga Haalanda do tego zespołu, zwyczajnie ona non-stop idzie w dół. Patrząc z kolei na PPDA, czyli na to, jak szybko reaguje na stratę Manchester City, no tak jak widzicie, znów można mówić, że od pierwszego sezonu mistrzowskiego Guardioli zaliczają non-stop tak naprawdę spadek, spadek i spadek. Natomiast z drugiej strony, gdy mówimy właśnie o Lijndersie, to jest oczywiście człowiek, który wie doskonale, na czym polega ten heavy metal futbol Jurgena Kloppa, albowiem na tym mimo wszystko się wychował. Musiał przesiąknąć tą wiedzą przez mniej więcej 9-10 lat współpracy właśnie z Niemcem, który swoją drogą bardzo właśnie zachwalał swojego holenderskiego asystenta. I jeśli także ktoś ma jakieś wątpliwości, czy na pewno właśnie Lijnders będzie, powiedzmy, chciał dzielić się wiedzą z Pepem Guardiolą na temat tajemnic Jurgena Kloppa, no to zwróćcie uwagę znów na cytaty z książki właśnie Pepa Lijndersa, którą jeszcze raz polecam. Tym razem Jurgen Klopp i to jest fragment przedmowy o Pepie Lijndersie. Pep jest wyjątkowy. Nigdy nie spotkałem kogokolwiek jak on i nie wiem, czy będę mieć szczęście, aby coś takiego zdarzyło się w przyszłości. Jest pilny i ma obsesję jako trener. Wierzy w proces treningowy jak nikt inny na świecie. No i pytanie, o kim innym można byłoby mówić, że też ma obsesję na punkcie treningów? Wydaje się, że to także jest osoba, której imię to Pep. Następnie, mówiąc o Lijndersie, Klopp wspominał: jedną z kluczowych cech Pepa jest jego chęć do dzielenia pasji i radości z futbolu z każdym. Nie wiem, czy jest coś takiego jak piłkarski socjalizm, ale jeśli jest, Pep jest na przedzie tej ideologii. I tutaj też właśnie wydaje mi się, że to jest o tyle ważny dodatek do tego, powiedzmy, sztabu szkoleniowego Manchesteru City, że faktycznie to jest człowiek, który doskonale wie, jak po pierwsze grać na pełnej intensywności, jak ustawiać zespół w pressingu, bo często za to właśnie odpowiadał Pep Lijnders, gdy mówimy o sztabie Jurgena Kloppa, natomiast też wychował się na tej idei, powiedzmy, futbolu pozycyjnego i futbolu opartego na dominacji przeciwnika na jego połowie. O tym zresztą świadczyły choćby wielokrotnie historie przypominane przez kilku dziennikarzy blisko związanych z Liverpoolem. I tutaj kolejna polecajka książkowa. Mówiłem już o tej książce kilka razy, natomiast Data Game, to znaczy historia o tym, jak Liverpool rozwinął się pod kątem analitycznym. Josh Williams napisał właśnie tę książkę i tutaj choćby jest wspominka o tym, że to właśnie Lijnders odpowiadał za proces przestawienia Trenta Alexandra-Arnolda do środka pola, pomimo tego, że na początku, jak pewnie pamiętacie, Jurgen Klopp był względem tego przeciwny. Natomiast także właśnie Lijnders dążył do tego, żeby w Liverpoolu było coraz więcej kontroli tempa meczu, żeby ten zespół dominował coraz mocniej i nawet jeśli oczywiście, że cały czas Liverpool za Kloppa grał bardzo chaotycznie w porównaniu choćby do Manchesteru City czy Arsenalu, to nie oszukujmy się, że patrząc ogólnie właśnie na te ostatnie kilka lat, gdybyśmy zestawili Liverpool powiedzmy z sezonu 16-17 lub 17-18, a z tego ostatniego, no to byśmy dostali dwa inne zespoły. Zatem wydaje się, że Manchester City nie tylko wzmacnia się na boisku, ale też wzmacnia się poza boiskiem i moim zdaniem to wzmocnienie jest być może więcej warte niż jakikolwiek piłkarz, no bo nie oszukujmy się, że właśnie z takim asystentem, z gościem, który ma też moim zdaniem przynajmniej piłkarskie IQ na bardzo wysokim poziomie, który ma bardzo szeroki wachlarz doświadczeń, jak najbardziej Manchester City i sam Guardiola będzie w stanie być lepsze. A umówmy się, że jeśli Pep Guardiola może być w czymś lepszy, no to może być zwyczajnie pozamiatane w przyszłym sezonie, choć oczywiście bardzo długa droga przed Manchesterem City, zwłaszcza że zbliżają się klubowe Mistrzostwa Świata. Tak czy siak, dajcie znać, co Wy sądzicie o tym temacie i jeszcze zanim zapomnę, na koniec dodam, że także Manchester City ma aktualnie na celowniku byłego trenera stałych fragmentów gry z Liverpoolu, także z czasów Kloppa i to też jest bardzo istotne, albowiem jeszcze w sezonie 21-22 Manchester City był najlepszym zespołem w historii Premier League pod kątem bilansu, gdy mówimy o stałych fragmentach, natomiast w tym momencie oni byli zwyczajnie w środku stawki. Często też choćby z Feyenoordem czy z innymi zespołami tracili dość łatwo gole właśnie po stałych fragmentach, zatem moim zdaniem to też jest jak najbardziej sygnał, że Manchester City powoli wraca na szczyt, albo przynajmniej się do tego przygotowuje. Ale dość już tego gadania na dziś, bo nie będę kłamać, że nie chciałbym, żeby ten film wyszedł zbyt długi i pewnie nawet wyszedł zbyt długi. Tak czy siak, tak jak mówiłem wcześniej, filmy o Reijndersie, o Wircie, o Mbeumo będą jak najszybciej tylko będę mógł. Najbliższy zapewne pojawi się w weekend, natomiast chciałbym przede wszystkim, żeby te materiały były jakościowe. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym temacie i będę wdzięczny za jakikolwiek feedback, co mogę poprawić, albo też co Wam się podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!